W tym tygodniu już Was informowaliśmy o tym, że Stany Zjednoczone mogłyby udzielić azylu politycznego dla Zbigniewa Ziobry i Marcina Romanowskiego. To wywołałoby wielki międzynarodowy skandal. No jak to? Stany Zjednoczone udzielają azylu politycznego ludziom z kraju, który leży w Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej, tej demokratycznej Unii Europejskiej, okazuje się, że jest to możliwe i napisano o tym między innymi w tygodniku The Washington Times. Jeżeli sytuacja na Węgrzech nie będzie klarowna dla Ziobry i Romanowskiego, Stany Zjednoczone mogą pomóc, ale to nie koniec tego, co się może wydarzyć. Właśnie do Polski przybył nowy ambasador Stanów Zjednoczonych, Tom Rose, i już zaczyna swoją aktywność, podkreślając, że Donald Trump uważnie obserwuje to, co się dzieje w Europie. Czytajmy dalej. Donald Trump uważnie obserwuje to, co się dzieje w Polsce. Jak pisze Thomas Rose, trudno wyobrazić sobie pojedynczy akt prawny, który byłby bardziej precyzyjnie wymierzony w niszczenie miejsc pracy, tłumienie innowacji i wywoływanie fali ucieczki amerykańskich firm z Europy niż unijny pakiet Omnibus dotyczący uproszczeń w obszarze zrównoważonego rozwoju. Ten wpis, bardzo obszerny, rozpoczyna się od uderzenia w europejskie struktury, które po prostu proponują złe prawo. Same swój rynek niszczą. Ale dalej jest o Polsce. Yy, Oczywiście Tom Rose zaznacza, że nie miejcie Państwo co do tego wątpliwości. Prezydent Trump uważnie obserwuje tę sytuację i Tom Rose wskazuje, to jest moment dla Polski na objęcie stanowiska lidera. Podejmując rolę dumnego lidera, tak pisze Rose o Polsce, i prowadząc bezkompromisowy ogólnoeuropejski sprzeciw wobec tej biurokratycznej potworności, Polska może stanąć ramię w ramię z prezydentem Trumpem w obronie wzrostu gospodarczego, konkurencyjności i zdrowego rozsądku. Co to oznacza, szanowni państwo? Tom Rose, wskazując na Donalda Trumpa i kogoś z Polski, kto miałby ramię w ramię wraz z Trumpem stanąć w obronie zdrowego rozsądku przeciwko europejskim biurokratom, no nie może mieć na myśli Donalda Tuska. On oczywiście oznaczył i Karola Nawrockiego, i premiera Donalda Tuska w tym wpisie, ale przecież wiadomo, że to nie Donald Tusk w tym wszystkim tutaj będzie partnerem i ma być partnerem, ale na przykład prezydent Karol Nawrocki albo inny polski rząd, bo wiemy o tym doskonale. Ja to odczytuję ten wpis jako taki, taką dyplomatyczną prowokację wobec rządu Donalda Tuska. Wiemy doskonale, że Donald Tusk jest antytrumpowskim politykiem. Wiemy, co Donald Tusk na temat Donalda Trumpa opowiadał, jak kłamał i nie przeprosił. Wiemy, że Donald Tusk jest politykiem unijnym, brukselskim, powiązanym z Berlinem. Tu trzyma, to są jego koalicjanci, a nie Stany Zjednoczone. Donald Tusk nie obróci się przeciwko Unii Europejskiej. On chce więcej, więcej Unii Europejskiej.
To jest w mojej ocenie ten wpis pierwsza próba tak wyraźnego pokazania, że Trump zamierza zająć się Europą, bo Trump potrzebuje Europy, żeby wygrać z Chinami. Zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, szanowni państwo. Rose kończy swój wpis takim zdaniem. A wpływ na stosunki amerykańsko-polskie byłby niezaprzeczalny takiej współpracy. Nikt nie będzie bardziej zaangażowany w ich wzmacnianie niż prezydent Donald Trump. To szansa Polski, aby bronić miejsc pracy, innowacji i wolności gospodarczej w Europie i Stanach Zjednoczonych. Jak to odczytujecie? Ten wpis osiąga ogromną popularność. Czy Stany Zjednoczone będą grać na to, żeby w Polsce zmienił się rząd? Ja to odczytuję, że tak, że Tom Rose będzie wykonywał inną zupełnie robotę niż jego poprzednik Mark Brzeziński. Robotę zupełnie inaczej skierowaną politycznie w Polsce. A mamy przecież teraz też sto dni prezydentury Karola Nawrockiego. No i moi drodzy, oczywiście koalicja rządząca postanowiła przyłożyć w pana prezydenta. Opublikowali jakiś taki spot, gdzie tam go nazywają wetem, prezydent weto, pseudonim prezydent weto, wetomat, jakieś takie inne, no bo oczywiście te weta ich bolą, co zaraz wam wykażę, jak bardzo wolą weta prezydenckie obecną koalicję rządzącą. Ale żeby naprawdę Państwowa Agencja Prasowa P A P kłamała na temat działań prezydenta, no to jest naprawdę niezłe. Tak, Państwowa Agencja Prasowa czy Polska Agencja Prasowa kłamie na temat y, wet, które zrobił pan prezydent Karol Nawrocki. I o tym pisze Paweł Szefernaker, minister z prezydenckiej kancelarii. Dziś mija sto dni prezydenta Karola Nawrockiego. Rządowe media od rana kłamią. I teraz słuchajcie, P A P podaje informację o dziewiętnastu wetach. Fakty trzynaście odmów podpisania ustaw. Kłamali, kłamią i będą kłamać. Polska to widzi. Zero cofania, jedziemy dalej. No rzeczywiście, no trzynaście a dziewiętnaście to spora różnica, mimo wszystko. Po drugie, co to jest w ogóle za wyliczanie tych wet? Jeżeli ustawy są absurdalne, to robi się weto. Jeżeli ten rząd chce realizować nie polskie, ale niemieckie interesy, robi się weto do tego typu ustaw i bardzo dobrze. Jeżeli rząd nie chciał żadnej poprawki w pierwszej tej ustawie dotyczącej pomocy dla obywateli Ukrainy, dla cudzoziemców, Nawrocki zrobił weto i dobrze, bo cokolwiek wywalczył tym wetem i kolejną ustawę już podpisał. Zobaczymy, czy następną podpisze. Ale na przykład mamy to, też to bardzo ważne, symboliczne, ubiegłotygodniowe weto dotyczące ustawy o utworzeniu Narodowego Parku Doliny Dolnej Odry. Weto, które uniemożliwia de facto realizację interesów niemieckich i licznych organizacji, które chciały, żeby tam park powstał. Dlaczego miałby ten park powstać? Bo to by utrudniło rozwój tej strony. Rozwój nadodrzański utrudniłoby żeglugę śródlądową. Dlaczego tylko my jako Polska mamy nie mieć żeglugi śródlądowej? Przecież to jest skandaliczne. I teraz posłuchajcie. Jak zależy im na realizacji niemieckich interesów, bo to jest ewidentne w mojej ocenie, to oni potrafią nawet wymyśleć, jak obejść weta prezydenta Karola Nawrockiego. I Paulina Hennig-Kloska, minister klimatu i środowiska, poinformowała, że w czwartek spotkała się w Ministerstwie Klimatu i Środowiska w ramach zespołu, który dał trzy rekomendacje, jak ominąć weto prezydenta w sprawie utworzenia Parku Doliny Dolnej Odry. No i posłuchajcie tego. Pierwsza rekomendacja to powiększenie innego parku. To się w przeszłości działo, również to jest możliwe prawnie. Możemy powiększyć inny z zachodniopomorskich parków narodowych i objąłby swoim zasięgiem Międzyodrze, bo to jest decyzja Rady Ministrów. Kampinoski Park Narodowy ma swoją część w województwie łódzkim, o czym mało kto wie. No super, bardzo fajnie. Powiększajcie se inne parki, żeby koniecznie to zrobić, żeby blokować między innymi rozwój Gryfina. To jest polski rząd, to jest to, o czym pisze Tom Rose, że właśnie takimi absurdalnymi decyzjami chcą blokować rozwój Polski i rozwój Europy. Jedźmy dalej. Paulina Hennig-Kloska przekazała, że drugim wątkiem, który omówiliśmy, to utworzenie tam rezerwatu na większości tego terenu. I trzeci to ustawa obywatelska. No szanowni państwo, no zobaczcie, jaka presja, jak oni koniecznie chcą zrobić tamten park, żeby tylko nie było tego rozwoju żeglugi śródlądowej. Ten rząd jest do wymiany. Nie ma co czekać i mam nadzieję, że Stany Zjednoczone naprawdę już to widzą.